Dobre. Nie wiem, jak to działa w praktyce, bo jedyne to się przekonać, to jak z życiem po śmierci. Jest jeszcze...
Do Walmart.
Do co?
Walmart.
Nie do Walmartu. Jakiego Walmartu? Proszę Państwa, baranku Boży, coraz to gorzej, jak się popieprzy. Jak się polepszy, to się popieprzy. Patrzcie. Słyszę muzykę. Ledwo co lato. Już cieplej się zrobiło, to lody jeżdżą. Budka z lodami. <laughs> Chciałam Wam nagrać. Tam nawet ktoś się zatrzymał i kupuje. Nie wiem, czy widzicie. Weekend, weekendzik, długi weekendzik. Zamówiłam sałatkę i dwie pizze. Także dawno już nie mieliśmy Domino's i powiem Wam, że miałam kupon, ale że nie wybrałam pizzy w ciągu 7 dni, a miałam kupon za to, że nam nie dali pizzy o czasie. No ale że nie wybrałam tego w ciągu 7 dni, to mi przepadło. A ja nie wiedziałam, że są takie zasady. No i trudno. Tu będzie chodził Pawełek do zerówki. To już jest szkoła od 0 do 5 klasy, a później 6, 7, 8 jest gimnazjum. Moi drodzy, rozgardiaż, ale szybko Wam już pokazuję, co kupiłam. Pizza <laughs> na lunch sobie ciągnęli. Nie było tortów czekoladowych, a Kuba lubi czekoladowe, więc z racji graduacji takie te. Tutaj będziemy mieli na lunch. Tutaj lemoniady kupiłam. Tutaj sobie, słuchajcie, Michaela Korsa, bransoletki, kolczyki. Postanowiłam sobie po prostu zaszaleć. Tutaj na grilla na później. Tutaj właśnie chciałam takie do wyciskania kostek lodu, ale bo mam na to plan, po prostu tutaj sok zamrożę, to jak będę serwowała jakieś drinki czy coś, to tak fajnie w zupełnie innym kolorze zrobię, może z jakimś aperitifkiem, może z czymś, nie wiem. W każdym razie tutaj rozgardiaż, ale kupiłam, żebym miała w kolorach flagi popsicles porobię Pawełkowi, bo on bardzo lubi takie. Także dużo rzeczy. Do Pawełka też taki, wiecie, strój, ta góra taka od Do kąpania, bo on nie za bardzo lubi, żeby było widać brzuszek. No i przynajmniej się mniej opali, tak więc to mu kupiłam. No i dzisiaj planujemy nawet iść na swimming pool, tak, że tak Wam powiem, bo jest otwarty już. Memorial Day Weekend, także dam Wam znać. A przy okazji zjem sobie coś.
UPS Store. We have everything to help small business owners be unstoppable.
Dzisiaj my na swimming poolu, ale powiem Wam, że zapomniałam telefonu zabrać i już się nie cofałam, bo jestem tylko z Pawełkiem, bo musiała go wyciągać z wody i w ogóle. U nas jest weekend Memorial Day. U nas pool otworzyli wczoraj. Zawsze właśnie jest po 26 otwarty, więc ludzi było multum, pełno samochodów. Już teraz troszeczkę się przerzedziło, no bo jest koło 17:30, to jest taka pora obiadowa w Stanach. Ale słuchajcie, korzystając z okazji, że jestem w moim nowym samochodzie, który wygląda prawie że identycznie jak mój stary, bo kupiliśmy taki sam samochód. Wierzcie lub nie, po prostu zmieniliśmy 3 lata nowszy. 2023 Buick Enclave. 3,6 litra, skrzynia dziewięciobiegowa. Nie wiem w ogóle, czy przez ten wiatr będzie mnie tu słychać. <laughs> W każdym razie nie chcę Wam tak pokazywać dookoła, bo nie chcę, żeby znowu część powiedziała, że o ja się chwalę, czy tam coś. W sumie jest to ten sam samochód, tylko że jest zupełnie inny kolor, bo ten jest taka wersja sportowa SUV-a siedmioosobowego, bo ma czarne kołpaki i jest cały biały. A nasz tamten był po prostu taki ciemnozielony, wpadający w czarny, ze srebrnymi dodatkami. Też był fajny. Co się różni? Parę nowych updates, jeżeli chodzi o ten rocznik. Drugi sunroof otwiera się automatycznie na przycisk. Zamiast lewarka mam przyciski do skrzyni biegów. A mam też radio, te takie Cyrus Radio. Ojej, już źle wjechałam. Co jeszcze mam? Podgrzewaną kierownicę, gdzie wcześniej nie miałam, tylko były siedzenia. Nie to, że takie małe rzeczy mnie, wiecie, ekscytują. Co jest najlepsze, to że ma właśnie już ten przycisk remote, ale nie tylko, że można go zapalić z drugim kluczykiem, Poprzednio był taki problem, że jak byłam w pracy, to nie zawsze łapało. Musiałam stanąć blisko okna. Tutaj mam aplikację i praktycznie telefon otwieram, zamykam aplikacją. Mogę patrzeć, jeszcze bardziej dokładna jest ta aplikacja, mogę patrzeć exactly, gdzie konkretnie jest na parkingu, mogę samochód włączyć alarm, nie alarm, ma coś takiego, że sam może się wyłączyć, jak ktoś go skradnie, wyłączyć mogę aplikacją. No i najważniejsza rzecz chyba, której nie miał tamten, tak zwany assist. My mieliśmy parking assist, nie parkuje się sam za was, ale po prostu pokazuje wam linię do tyłu. Ale to, co ma teraz, to wyczuwa linię, gdzie jedziecie. I czasami, znaczy czasami, bo to musi być jakaś większa droga główna, bo tak to on myśli, że wy skręcacie. Jak zjedziecie z linii, to jest na przykład dobre, jak ktoś by zasnął w samochodzie albo coś. Dobre, jeżeli by zasnął i jeżeli by samochód wyczuł, bo nie zawsze wyczuwa. Na przykład, ale jak wyczuwa, słuchajcie, to nie jest tak, że on z wami walczy. Jak macie ręce na kierownicy, to po prostu daje wam znać pi, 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 pi i pokazuje wam samochód w linii, tak? A jak trzymacie ręce na kierownicy, no to właśnie tak się dzieje. A jak puścicie te ręce, myśmy w takim niezabudowanym terenie puścili te ręce i jak zjeżdżał sam na lewą stronę, to sam wtedy delikatnie kierownica się prostuje. Także to jest bardzo dobre. Nie wiem, jak to działa w praktyce, bo jedyne to się przekonać, to jak z życiem po śmierci. Jest jeszcze opcja, że niby jakby widział kolizję, że za szybko samochód jedzie, a naprzeciwko jest a przed wami jest następny, to niby ma się sam zahamować. No ale próbować tego raczej nie będziemy. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Swimming poola wam nie pokazałam, pokażę następnym razem. Ja jeszcze wpadam do Targetu, bo mam parę. Pawełek, zjadłeś cały chlebek? No to odepnij się, bo idziemy tutaj na slushy, ok? Obiecałam ci slushy, to idziemy na slushy.
Tak, tak, mama mia. Mama, can you get my toys out so I can play?
No.
I want to play. I want to play. I want to play.
O, z twojego tam siedzonka?
Yeah.
Ja nie wiem, co tam się zacięło. Poczekaj, ja spróbuję.
Where are we?
Jesteśmy przy Targecie. Byliśmy przy Targecie. Jeszcze chciałam zajechać do Joe Caputo, ale zanim zajechałam do Joe Caputo, to chciałabym Wam dokończyć o tym samochodzie, bo pytanie było następujące tutaj. Jola zapytała, czy samochód mamy na nowy na raty, czy za gotówkę, więc o tym Wam teraz powiem. Moi drodzy, stopy procentowe są teraz bardzo wysokie.
I takie jakieś 2 lata temu były właściwie niskie, bo nikt niczego nie kupował, był kryzys, wiecie, o co chodzi. No a teraz są dosyć wysokie. Nawet najlepsze stopy procentowe chyba zaczynają się od 7-8%, jeżeli chodzi o samochody. To jest naprawdę dużo kasy za spłatę samochodu. Moglibyśmy pozwolić sobie kupić za gotówkę, ale nie chcemy wyrzucać wszystkich oszczędności. Zawsze mieliśmy taki system, że niezależnie od rynku, od tego, jaka jest sytuacja właśnie na rynku, my lubimy albo wziąć po prostu zawsze coś dać, mniej lub więcej, tak zwany down payment, czyli ta taka pierwsza zapłata i później mieć to rozbite na następne 3 lata spłacania, czy tam 5 lat spłacania. Bardzo popularne są tutaj 5-letnie pożyczki, bo po prostu lepiej to się jakoś kalkuluje, a można również śmiało nadpłacać bez żadnej kary, także jeżeli spłacicie samochód na przykład zamiast 5 lat to w 3 czy tam 3,5, to też jest ok. My samochód domowy, że tak powiem, rodzinny, lubimy mieć nowy co 3 lata. No i jest coś w tym takiego, że no lubimy mieć nowy i jak mówimy nowy, to tu generalnie Amerykanie mówią nowy z salonu. Tamte stare dwa samochody <laughs> mamy już 15-letnie, tak więc taki trochę przeciwność, bo tamte mamy zupełnie zajechane, w sensie, że zajeździemy je aż do czasu, kiedy się nie rozwalą, a samochód rodzinny na wyjazdy, na przejażdżki, na jakieś wycieczki, a często my się poruszamy po Stanach, robimy road trip zamiast na przykład latać samolotem, no to właśnie chcemy mieć taki bardziej taki SUV, wygodny, no i też lubimy mieć, no taka nasza przyjemność, tak? Jeden lubi to, drugi lubi to. My bardzo lubimy po tak 3-4 latach zmieniać samochód. Więc tu było 3,5 roku, jak zmieniliśmy tego Buicka z powrotem na Buicka. Dlaczego na Buicka? Te wszystkie inne samochody, które Wam tam w międzyczasie pokazywałam, one miały bardzo mały bagażnik, bo w ogóle SUV-y mają mały bagażnik. Raczej jeżeli ktoś by chciał naprawdę komfort 8 pasażerów i duży bagażnik, to wtedy mówimy o vanach. Nie lubię za bardzo minivanów. Myśmy jechali na cruise z moimi rodzicami i pomieściliśmy się wtedy w GMC Acadia i on miał naprawdę maluśki bagażnik. Fakt, że chłopcy byli mniejsi, więc mniej tego miejsca zajmowali, no ale ogólnie no, pomieściliśmy się i pomimo małego bagażnika było ok.
Do jakiego wniosku doszliśmy, mając później właśnie Buicka, Buick Enclave, niektórzy mówią Enclave, pisze się Enclave. Doszliśmy do tego, że ten Buick ma dwa razy większy bagażnik i jeszcze jak się otworzy, ma tak jakby storage, można tam jedzenie włożyć, inne rzeczy, czegoś, co się przez drogę nie wyciąga, jakieś buty, inne sprawy. Tak więc powiem Wam, że bardzo nam się podobało. Ja obeszłam, bo zresztą Wam pokazywałam w którymś vlogu, ja obeszłam tych dealerów na tej jednej ulicy, co mamy w St. Charles, wszerz i wzdłuż. I nie znalazłam SUV-a, który by miał mniej więcej taki bagażnik jak nasz Buick Enclave. Znalazłam jednego, który miał trochę większy, ale to mi się za to właśnie wydawało, że kosztem trzeciego rzędu, ja zawsze się pakuję w trzeci rząd i patrzę, ile kto będzie miał miejsca. Kosztem trzeciego rzędu, no niestety było tam mało siedzenia. Albo nawet jak miało dużo siedzenia, to ja wiem, że na jakiś, jak patrzyłam, albo to był Ford, albo Honda, to strasznie był drogi. Był co najmniej o 15-20 tysięcy droższy od tej wersji teraz Buicka, który mamy. A nie miał tyle bajerów, co nasz Buick. Summa summarum zostaliśmy przy Buicku, no i jeszcze jak żeśmy zadzwonili po 2 tygodniach, bo oni z nami też grali dobrze, bo teraz rynek jest taki właśnie dla sprzedawców, a nie dla kupujących ze względu na te wysokie stopy procentowe, że on w sumie bardzo, no tak bardzo nas nie naciskali, a James ich przycisnął do muru i powiedział im, że tyle, tyle chcemy. No i oczywiście od tej naszej kwoty musieli jeszcze dołożyć $50 ratę. To było akurat to, co my myśleliśmy, że ostatecznie najwięcej możemy za ten samochód dać. Także planujemy go również mieć 3,5-4 lata, wymienić bądź sprzedać. A dobre jest to, że jak bierze się Buicka, to można z powrotem do nich negocjować i oni zawsze Wam dają troszkę wyższą cenę, aniżeli rynkowa. No więc tak po prostu zrobiliśmy, jestem zadowolona. No i jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, jeżeli chodzi o tego Buicka, parametry, nie parametry, inne jeszcze cudawianki, no to zadawajcie pytania pod tym vlogiem, to na pewno na wszystkie odpowiem. A teraz napinamy do Joe Caputo.
Flagi wywieszone na Memorial Day, tam też, my w Caputo. Już widziałam wielu Amerykanów w
O, poczekaj, musimy wziąć ten koszyk w bluzkach, znaczy takich t-shirtach z flagą, bo wiadomo.
Can I get a card?
Albo w czymś czerwono-białe, niebieskie. Tutaj pani ma taką bluzeczkę. Okej, o, możesz mały ten, dobra. Pawełek bierze ten, mama bierze ten. Mają squeezowany, przeciśnięty, nie squeezowany, Jezu, sorry ludzie.
Tak.
Soczek pomarańczowy do popicia i tutaj można go kupić. Po ile jest? Nawet nie wiem. Nie, tu lemoniada taka tania, to jest dużo droższe. Oczywiście balony na Memorial Day z flagą. No a my idziemy na zakupy, bo idziemy dzisiaj na imprezkę do koleżanki, taki grill połączony właśnie z graduacją naszych chłopaków z 8 klasy, więc muszę kupić parę rzeczy, żeby przynieść. Następnie, proszę Państwa, truskawy na sterydach. Niezłe, wielkie. Pachną pięknie. No, o, patrzcie, wzięłabym zepsutą. Muszę obejrzeć, a nie tutaj się zajmować, wiecie czym. A tutaj takie mniejsze, te są organiczne. Organic. Są dużo droższe. Teraz tutaj przejdę, zobaczę. Przystanek na lody. Dobre?
Tak.
No, super. Tu nawet można pograć. Wam chyba kiedyś pokazywałam. O, jakaś pani gra. Tu jest takie małe kasyno. Tam sprzedają w zasadzie, widzicie, tu jest napój alkoholowy. Można sobie wziąć kieliszek wina i po prostu iść robić zakupy. O. Ale zobaczcie, piwa amerykańskie, importowane z Okocim, z Kasztelan. Zobaczcie, nawet nie pamiętam, że coś takiego było. No, ciekawy wybór. Kolejny dzionek. Ja szykuję jedzonko na imprezkę i powiem Wam tak. O, tu już przygotowałam kurczaczki, doprawiłam. A tutaj zaraz mi ktoś znowu powie, mów po polsku. Nie wiem, nie umiem. To jest cantaloupe, to jest honeydew. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. I będę robić właśnie takie szaszłyki z owoców. Proszę Państwa, oto przygotowane szaszłyki z owoców. Miało być jeszcze winogrona, ale powiem Wam, że coś się stało. Pytałam się pana w sklepie. 2 tygodnie nie ma już dostawy winogron, więc muszę obczaić na amerykańskich newsach, co jest, że tych winogron nie ma. A w tym czasie, o, gdzie jest James, nie wiem. James grilluje.
Przyjechaliśmy na różaniec. Tutaj cały rok taki prowadzą, więc biorę Pawełka, on oczywiście, wiecie jak to jest, się nudzi trochę, więc zawsze na moim telefonie czasami coś ogląda. No, ale lubię tutaj na ten różaniec przyjeżdżać sobie raz we wtorek, żeby tak po prostu nie zaszkodzi, prawda?
Is there kids here?
No nie wiem, dzisiaj może będą, chodź już. Chodź, Pawełek. Weź sobie co chcesz. A musisz ten remote oddać Dawidkowi, ok? Idziemy gdzie? Do kościółka.
To Walmart.
Do co?
Walmart.
Nie do Walmartu. Jakiego Walmartu? Kościół tu jest. Parę dni wcześniej James włączył opcję, że mówił do mnie, jak byłam na zewnątrz. Ja się wystraszyłam, mówię, kto do mnie mówi, a z kamery on <laughs> może mówić, okazuje się. Więc wołał mnie, ale nie wiem, czy to się akurat nie nagrało, czy była przerwa, bo powiedziałam mu, żeby wysłał, bo ja tam machałam i do kamery i w ogóle. Na przedzie domu z kolei pokazywałam Wam, że Kuba, na Instagramie pokazywałam, że Kuba uwiesił się na koszu do siatkówki i złamał cały. <laughs> Także nie wiem, czy to już był zardzewiały, czy co w środku. W każdym razie James to musiał wykopać. No i dobrze, że nikomu nic się nie stało. Proszę Państwa, baranku Boży coraz to gorzej, jak się popieprzy. Jak się polepszy, to się popieprzy. Patrzcie. Patrzcie, jakie kółeczko Dawidek. Nie wyrobił na zakręcie pewno, ale twierdzi, że się pośliznął, bo lekko było tego, nakropiło.
Yeah. Back. Back, back.
No, bzdury gada. No, Aksel jak poszedł, to już będzie koniec. Czekamy za towingową kompanią. O, tutaj hamował. Przecież ani ślisko nie było. Po prostu jechał jak wariat pewno. Teraz będzie miał z samochodu. A dzisiaj akurat mnie prosił, żeby ten wziąć. Ja powiedziałam, nie, nowego samochodu ci nie daję. Za Chiny ludowe.
Najważniejsze, że dobrze, że mu się nic nie stało, ale poszedł do pracy, bo dzisiaj pracuje z podkuloną kitą, no bo samochodziku nie będzie. No trudno.
Tak.
No nie będzie samochodziku, niestety. No nie? Proszę Państwa, proszę Państwa, a my tak sobie siedzimy w bagażniku. Nie do śmiechu, no ale coś zrobi. Na wjeździe do naszego neighborhoodu, ja tam myślę, że da szybko jechał, ale on twierdzi, że nie, że on się tylko pośliznął, bo troszeczkę padało. Ja myślę, że on po prostu tak walił muzyką, słuchajcie, już rozwalił, musi wchodzić od pasażera. Ja jak berety. No więc teraz my tu czekamy, tak?
Tak.
My tu czekamy, siedzimy, bo dopiero za godzinę przyjedzie, dobrze, że to się stało w miarę tutaj. Przyjedzie ta kompania, co nas holuje, nasza, za którą płacimy, no i weźmie i będziemy...
To jest dołek. To jest dołek. Tak, dołek.
Paweł, zostaw to. I nas dowiezie do domu. Chciałam dodać, że bardzo koło jest wykrzywione, ale jak ja do niego doszłam, <laughs> słuchajcie, to nawet nie pękło. Z tego, co widzę. Zleciała tylko ta felga, czy to inną ma jeszcze nazwę, kołpak. Samochód startuje, bo przekręciłam kluczyk w stacyjce, więc wszystko wydaje się, no okej, no ale wiadomo, nie można kręcić <laughs> kierownicą, więc to może być poważna sprawa. Zobaczymy, co to wszystko z tego wyniknie i czy da się naprawić. Sunęłam się trochę dalej, bo jak gościu przyjedzie z towingiem, to wiecie, to ten. I'm okay, I'm waiting on a towing company. Thank you so much, appreciate it. No właśnie, przy okazji tego chciałam powiedzieć, że to jest drugi pan, który się zapytał. Jedna pani się zapytała, czy po prostu jestem ok. Samochodów, słuchajcie, przejeżdża multum, ale miło, że ten pan chociaż drugi, statystyka, ile osób się zatrzymało. <laughs> Co Dawidek zrobił? Uderzył.
Tak.
No.
Uderz.
I trochę odsunęłam się tym samochodem w razie czego, bo on niby tak na samej ulicy nie, jeszcze jest do tej głównej ulicy chwilka, także jest widoczny samochód, więc nie powinno być żadnego zagrożenia, że ktoś w nas trzepnie.
We said we were doing a shot. Yeah, but I was doing it. Come on, boys.
Chyba że ktoś nie patrzy i wjedzie sobie do neighborhoodu, no ale jest 17, więc jest jasno jeszcze. Czekamy za towingiem jeszcze 15 minut.
That's it.
Nie wiem co, przecież dzisiaj ani zima, ani nic, a oni pół godziny im zajmuje, żeby do nas dotarli. No. W każdym razie weszliśmy do środka, bo mówię, jakby ktoś popchnął, to nie chcę. Zrobiłam trochę większą przerwę między samochodami i nie siedzieliśmy tam w bagażniku, czekaliśmy sobie jak na pikniku. Tak więc tyle, kochani.
W sensie to nie wygląda źle, ale ja mówię, że pewno nie będzie do odratowania. Znaczy muszę pogadać tutaj z ludźmi, z mechanikami, bo problem jest taki, że jeżeli ośka poszła tam, aksel czy co tam jest, no to będzie problem z tym. Dawid, Pawełek, nie wychylaj mi się z okna, bo ktoś ci głowę zabierze. No to po prostu tu są tak koszta usługi drogie, że jeżeli nawet byłaby to tylko opona, no to takie co najmniej myślę, że nie wiem, 300-400 dolarów to tak najmniej. A samochód nie jest więcej niż 2000 wart. Więc no mam nadzieję, że po prostu no mam... Usiądź. Masz tam zabawki w tym z tyłu, to czemu się nie bawisz? Mam nadzieję, że to będzie tylko tyle, bo jeszcze by się opłacało w jakiś sposób to naprawić. No ale jeżeli będzie więcej, no to samochód na dzień dzisiejszy jest warty niecałe 2000 dolarów, więc no. Dlatego może ktoś zaprzyjaźniony albo coś, bo raczej do Amerykanin to za robotę weźmie tyle, że nie będzie się opłacać. Dobra, kochani, ten wariuje. Ja czekam, monitoruję sytuację, patrzę, żeby nikt w nas nie walnął. No, cóż mam więcej zrobić? Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie kciuki, widzicie. Jedno coś kosztem drugiego. Nowy samochód, a teraz wydatki z tym. Zawsze coś, prawda? No ale cóż, ważne, że nic się nie stało i że wszyscy są ok. Pozdrawiam Was i życzę miłego reszty tygodnia. No i już prawie weekendu. Mam nadzieję, że się połączę z Wami jeszcze przez weekend, ale będziemy mieli duże, duże party, o którym opowiem później, także no mam nadzieję, że z wszystkim się wyrobię. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Bye! O, no tak widzisz, ładnie się baw. No, bawisz się, ścigasz się samochodami? Super!